Dzień dobry! Dzień dobry, moje przedszkolaki. Dzisiaj zrobimy sobie nowe zabawy. Zapraszam Was do lasu, gdzie ze snu zimowego budzą się różne zwierzątka. Będą się z nami budziły dzisiaj zające, kic, kic, kic i wiewiórki hop, hop, hop. Zaśpiewamy sobie takie ćwiczenie, które będziemy powtarzać coraz wyżej, żeby rozciągnął nam się nasz głos. Zające będą skakały do góry, a wiewiórki do dołu. Posłuchajcie. Kic, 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 hop, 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 hop. Kic, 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 hop, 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 hop. Zaśpiewajcie ze mną. Kic, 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 hop, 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 hop. Wyżej. Kic, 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 hop, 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 hop. Jeszcze. Kic, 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 hop, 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 hop. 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 I ostatni raz. Kic, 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 hop, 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 hop. Bardzo ładnie. Teraz zrobimy sobie ćwiczenie, w którym pomoże nam budzący się ze snu zimowego miś. Miś wstaje głodny. Zagląda do ula, a tam zapasy pszczółek, miodek, który bardzo lubi miś. Miś zagląda do ula, wsadza tam swoją łapkę, wyciąga z niej miodek, wyciąga łapkę i zaczyna tą łapkę oblizywać. A to jest ćwiczenie na języczek. Oblizujemy łapkę, tak jak miś. Drugą łapką miś grzebie w ulu i drugą łapkę oblizuje. Mhm. Bardzo ładnie. Powtórzcie to ćwiczenie. Jedna łapka. Uwaga, miś liże łapkę. Porządnie języczkiem. Tylko nie dotykajcie rączki. Pamiętajcie, to jest tylko zabawa. Grzebiemy w ulu i wyciągamy.
I oblizujemy. Porządnie. Bardzo ładnie. Język rozćwiczony, głos rozćwiczony. Możemy zacząć zabawę. Kiedy usłyszymy, że słoneczko budzi zwierzątka, to wstajemy i pokazujemy. Słonko zaświeciło, wyciągamy rączki do góry, machamy nimi nad główką, tak jakbyśmy wkręcali żaróweczki i śpiewamy zwrotkę. Słuchamy dokładnie, jakie zwierzątko słoneczko obudzi. Kiedy obudzi ptaszki, to po zaśpiewaniu zwrotki zaczynamy fruwać jak obudzone ptaszki. Wyciągamy rączki na boki, machamy skrzydełkami i biegamy drobniutko na paluszkach. W drugiej zwrotce słoneczko obudzi misia. Miś chodzi ciężko, bo jest duży, ma pusty brzuszek, szuka miodku. Wyciągamy rączki wtedy do góry i bujając się z nóżki na nóżkę, powolutku idziemy tak jak słyszymy muzykę. W trzeciej zwrotce słoneczko obudzi wiewiórki. Wiewiórka skacze tak, rączki trzyma z przodu i ma połączone dwie nóżki i skacze na dwóch nóżkach. Hop, hop. W czwartej zwrotce słoneczko obudzi zające. Wtedy kładziemy rączki na górę, udając, że to są nasze zajączkowe uszy i przeskakujemy z nóżki na nóżkę. Robimy kic, kic, raz na jedną nóżkę, raz na drugą. Zapraszam Was do zabawy. Teraz zwierzątka idą spać. Słonko zaświeciło, ptaszki obudziło, latają, ćwierkają, ziarenek szukają, latają, ćwierkają, ziarenek szukają. I fruwamy. I znowu zwierzątka zasypiają, idą spać, kucamy. Słonko zaświeciło, misia obudziło, mruczy misio z głodu, Wszędzie szuka miodu, mruczy misio z głodu. Wszędzie szuka miodu. Idzie miś. Gruby miś strasznie chciałby miodek znaleźć dziś. I bujamy się z nóżki na nóżkę. I znowu idziemy spać tak jak zwierzątka. Słonko zaświeciło, wiewiórki zbudziło, po lesie skakały, orzeszków szukały, po lesie skakały, orzeszków szukały. I na dwóch nóżkach, pamiętacie? I znów wszystkie zwierzątka idą spać. Słonko zaświeciło, zajączki zbudziło, po polu kicają, marchewek szukają, po polu kicają, marchewek szukają. Kic, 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 z nóżki na nóżkę i uszy. Kic, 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 kic. Dziękuję Wam za tą zabawę. A teraz mam dla Was zabawę, a właściwie ćwiczenie rytmiczne, bo to jest bardzo ważne, żeby na rytmice umieć wystukać rytmy. Do tej zabawy będą nam potrzebne dwa patyczki. Jeżeli takich patyczków w domu nie macie, a są to zwykłe patyczki do sushi, to możecie sobie wziąć na przykład dwie łyżki. To też będzie fajna zabawa. Dwa patyczki. I teraz zaśpiewam Wam najpierw piosenkę. Piosenka jest bardzo prosta. Na patyczkach sobie gram, ram pam pam, ram pam pam. Na patyczkach sobie gram, ram pam pam. Po tej piosence trzeba wyciągnąć patyczki i posłuchać dokładnie, który i jaki rytm trzeba powtórzyć. Na przykład I gramy wszyscy. Pukamy cały czas ten sam rytm. Możemy do tego dodać ram, pam, pam, ram, pam, pam, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Świetnie. I jeszcze raz zaśpiewajmy piosenkę. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam. Teraz zmienimy rytm. Posłuchajcie. Aha, teraz pierwszy dźwięk jest dłuższy, a dwa później krótsze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Powtórzcie wszyscy ze mną. Brawo! I znowu zaśpiewamy piosenkę. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam. Posłuchajcie teraz. To trudny rytm. Postarajcie się ze mną pukać dokładnie. Ram, pa, pa, pam. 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 Myślę, że wyszło Wam bardzo dobrze. Spróbujmy zaśpiewać ostatni raz tą piosenkę. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Na patyczkach sobie gram, ram, pam, pam. I teraz taki rytm. Posłuchajcie. Szybciutko, stop. Szybciutko, stop. Szybciutko, stop. Szybciutko, stop. I jeszcze raz.
Brawo! Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rytmikę i do jutra. Do widzenia! Do widzenia! Pa, pa! Latają, ćwierkają, ziarenek szukają.